W tym filmie zdradzę Ci ośmioetapowy proces, który pomoże Ci odzyskać kontrolę nad obciążającą sytuacją. Na pewno doświadczyłaś takiego momentu w swoim życiu, gdzie czułaś się przeciążona ilością zadań. A może to teraz, w aktualnej sytuacji, jest taki moment, w którym czujesz, jest mi za dużo. Jeśli tak, to bardzo się cieszę, że jesteś dzisiaj razem ze mną, ponieważ mam dla Ciebie proces, który składa się z ośmiu kroków i to właśnie ten proces pomoże Ci wyjść z obciążającej sytuacji. Ja mam na imię Dominika Gostek i na tym kanale wspieram Cię w budowaniu spełnionego i szczęśliwego życia, jak i harmonijnych relacji. Jeśli interesuje Cię ta tematyka, to zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych treści. To uczucie przytłoczenia, przeciążenia, mam za dużo, najczęściej towarzyszy nam wtedy, gdy mamy dużą listę zadań do zrobienia i mało czasu. Oczywiście może być też tak, że będzie ono nam towarzyszyć, gdy mamy jedno zadanie zro- do zrobienia, jeden jakiś duży projekt, który nas przeraża i czujemy się przytłoczone, przeciążone, mamy wrażenie, że nic nie możemy z tym zrobić, rośnie ciśnienie, presja, stres, czy ja dam radę, czy to w ogóle da się zrobić. I może jesteś jedną z tych osób, która w takiej sytuacji reaguje bardzo nerwowo, może krzykiem na rodzinę, przyjaciół, dzieci, na członków swojego zespołu. A może jesteś jedną z tych osób, która w takiej sytuacji najchętniej um, stałaby się niewidzialna. Schowałabyś się gdzieś pod kołdrą e, i nie wychodziła, dopóki ta sytuacja sama się nie rozwiąże. No bo co zrobić w tej sytuacji? Jak sobie z nią poradzić? Jak na nowo odzyskać kontrolę nad tym wszystkim? Przejdźmy do pierwszego kroku. Krok numer jeden. Zaakceptuj ten stan. Zawsze zanim zaczniemy coś zmieniać, ulepszać, polepszać, może leczyć, potrzebujemy wiedzieć, co to jest. Zawsze na początku musisz rozpoznać problem i go zaakceptować. Bo jeśli tego nie zrobisz, to posuniesz się w innym kierunku. A ten inny kierunek to będzie wypieranie problemu, udawanie, że go nie ma lub walka z nim. Takie na przykład, nie, no przecież ja nie czuję się w ogóle przeciążona i obciążona, wszystko jest okej. Zawsze sobie radziłam, to i teraz sobie poradzę. Jakoś, jakoś na pewno dam radę, przecież ja jestem silna.
Widzisz? Właśnie w tym momencie, w tym punkcie nie możemy dokonać żadnych zmian. Nie możemy nic zmienić. Dopiero jak zaakceptujesz swój stan, możemy coś zmieniać. Dopiero wtedy możemy zacząć budować coś nowego. Dlatego jeśli czujesz w tym momencie, że jest ci za dużo, czujesz przeciążenie, obciążenie tą ilością zadań, których masz do zrobienia, to zaakceptuj ten stan. Powiedz głośno: tak, czuję się przytłoczona, przeciążona, tak, jest mi za dużo. Przejdźmy do kroku numer dwa. Znajdź chwilę dla siebie. Tak, znajdź chwilę i zrób coś, co pomoże ci się zrelaksować. Medytacja, joga, może zadzwoń do koleżanki, umów się z kimś na kawę, wyjdź na spacer do lasu. Zrób coś, co pomoże ci się zrelaksować i odpuścić tym myślom, które ciągle krążą w twojej głowie. Ja wiem, że to jest moment w twoim życiu, gdzie czujesz się przytłoczona i obciążona i wcale nie jest ci teraz do szukania jakichś relaksujących sytuacji. Ale szczególnie w tym momencie, kiedy czujesz się przytłoczona i zestresowana, powinnaś właśnie o takim momencie pamiętać i go dla siebie znaleźć. Bo to pomoże ci na nowo przywrócić takie racjonalne myślenie. To pomoże ci szukać na nowo rozwiązań. Pomoże ci rozjaśnić te, ten kłębek czarnych myśli. Jak już zaakceptowałaś swój stan i zrelaksowałaś się, czas na kolejny krok. Krok numer trzy, który jest poszukaj powodu przytłoczenia i przeciążenia. I nie chodzi mi tutaj o jakąś głęboką analizę, która będzie trwała cały dzień. Nie. Chodzi mi o krótkie przemyślenie. Dlaczego czujesz się przeciążona? Co to powoduje? Ja powiem Ci, jak to najczęściej u mnie się objawia. Ja mam zazwyczaj jakąś listę zadań zawodowych do zrobienia. Ale oprócz tej listy zadań do zrobienia jest też prywatne życie, tak? W którym też trzeba wiele zrobić. I, i te zadania są najczęściej w mojej głowie. Kup dzieciom nowe spodnie do przedszkola. Ktoś dzwonił do ciebie ostatnio z banku, bo brakuje twojego podpisu, więc nie zapomnij, żeby tam zadzwonić. Umów wizytę do dentysty i coś tam jeszcze było, ale sobie nie mogę przypomnieć. I właśnie takie sytuacje w moim życiu powodują, że nagle dopada mnie to uczucie przytłoczenia i przeciążenia. Bo wiele jest na liście, a jeszcze więcej w głowie i jeszcze coś sobie nie mogę przypomnieć.
Więc może jest u Ciebie podobnie. Takie uczucie przytłoczenia może też powodować jakiś duży projekt, który jest dla Ciebie całkiem nowy, jakieś nowe zadanie i nie wiesz, od czego zacząć, jak miałabyś zacząć i nie możesz określić, ile w ogóle to będzie wszystko trwało czasu. Takie uczucie przytłoczenia i przeciążenia mogą powodować też nowe takie role w naszym życiu. Zmiana pracy, może zostałaś właśnie mamą. To też może powodować przytłoczenie i obciążenie. Zastanów się, jaki jest problem, co powoduje, że właśnie w taki sposób się czujesz. Bo jak dowiesz się, co jest powodem tego uczucia, to możemy z tego wyjść, możemy to zmienić. Te trzy kroki, które teraz Ci podałam, są taką podstawą, naszą bazą. Zawsze musisz je wykonać na samym początku. Krok numer cztery. Zaplanuj wszystko dokładnie punkt za punktem. Powinnam zarabiać więcej pieniędzy, um, powinnam znaleźć lepszą pracę, lepiej się odżywiać, uprawiać więcej sportu, a i muszę czytać więcej książek, um, tłumić emocje i najlepiej zamknąć oczy i iść przez życie. Powinnam i muszę. A później ja nie mam już siły, jest mi za dużo. Najlepiej pójdę spać i nie będę wstawać. Jest wiele rzeczy, które pewnie teraz w swoim życiu robisz, które już ci nie sprawiają radości, mimo że może kiedyś sprawiały ci tą radość. Jest wiele rzeczy w twoim życiu, których teraz nie robisz, a które bardzo chciałabyś robić. Zrób listę zadań, ale taką dokładną listę. Bo ja wiem, że bardzo wiele z nas prowadzi listy, ale to są takie listy tych najważniejszych punktów. Zrób teraz dokładną listę. Zapisz dokładnie wszystko. Jeśli musisz dzisiaj podlać kwiatki, zapisz, że podlewasz kwiatki. Jeśli musisz zrobić pranie, zapisz, że musisz zrobić pranie. Jeśli musisz dzieciom kupić pampersy, to zapisz, że musisz dzieciom kupić pampersy. Jeśli musisz umówić wizytę, zapisz to. Zapisz wszystko dokładnie, co musisz dzisiaj zrobić. Ta lista po pierwsze pomoże Ci uwolnić Twój umysł od tego zapamiętaj, że jeszcze masz zrobić to. A po drugie, ta lista, gdy wieczorem usiądziesz i będziesz odhaczać te rzeczy, które zrobiłaś i zauważysz, jak wiele ich było, da Ci to uczucie sukcesu. A to uczucie sukcesu bardzo dobrze wpłynie na Twoje samopoczucie i na Twoją motywację i chęć do działania. Krok numer pięć. Priorytety. Ustalaj priorytety. Gdy już masz wypisaną swoją listę zadań, spójrz na nią jeszcze raz dokładnie i zastanów się, które zadanie z tej całej listy jest najważniejsze, które musisz wykonać dzisiaj.
Jak je już znajdziesz, to zaznacz je w jakiś sposób, w jakikolwiek chcesz, czy czerwonym markerem, czy kwiatuszki wokół namalujesz. Zaznacz, że to jest to najważniejsze. A później kolejnie popatrz na swoją listę i zastanów się, co tak właściwie na tej liście może na niej jeszcze zostać. Może kilka dni, może tydzień, a może jest coś, co może zostać nawet miesiąc. I też zaznacz te rzeczy. Po co Ci to ustalanie priorytetów? Najczęściej właśnie w takich momentach, gdy czujemy się przytłoczone i przeciążone, gdy widzimy tą dużą listę z zadaniami do zrobienia, co robimy? Bierzemy się za te zadania i robimy troszeczkę z tego zadania, troszeczkę z tego zadania i jeszcze wieczorem troszeczkę z tego zadania. No i w efekcie zrobiłyśmy troszeczkę wszędzie, ale żadnego zadania nie dokończyłyśmy do końca. Jeśli nie dokończyłyśmy do końca, to znaczy, że go nie możemy wykreślić. No i nasza lista w ten sposób będzie rosła, prawda? Będzie rosła, bo kolejny dzień przyniesie kolejne zadania. I właśnie w ten sposób, zamiast ta lista się zmniejszać, ona będzie ciągle rosła i rosła. Dlatego bardzo ważne jest, abyś stawiała priorytety. I ważne jest, abyś właśnie to zadanie, które w tym momencie widzisz, że jest najważniejsze, ważne, abyś poświęciła tak dużo czasu na to zadanie, aby je zrobić, aby je dokończyć. Bo to właśnie pomoże Ci, że na koniec dnia odhaczysz to zadanie i Twoja lista będzie się zmniejszać. Doprowadzisz coś do końca. Wskazówka numer sześć. Oddeleguj. Na swojej liście masz już zapisane zadania, które mogą poczekać tydzień, dwa albo i więcej. Popatrz teraz na swoją listę jeszcze raz i zastanów się, które z zadań możesz oddelegować. Które z zadań może zrobić inna osoba. Wiem to z doświadczenia osobistego, jak i zawodowego, że gdy jesteśmy w tej sytuacji, że czujemy się przeciążone, obciążone i mamy dość, popadamy w takie użalanie się same nad sobą. O, ja wszystko muszę zrobić sama, ja mam tak dużo do zrobienia i nikt mi nie może pomóc, a tak mało czasu. I oczywiście ta myśl, że ktoś miałby jakieś zadanie za mnie wykonać, jest yy, nie do pomyślenia, bo przecież nikt nie zrobi tego tak dobrze jak ja. A nawet gdy podzielisz się swoją ilością zadań z kimś obok i ta osoba powie, słuchaj, ale chyba ten punkt wcale nie jest taki ważny, to nagle czujemy się obrażone, no bo jak to on nie jest ważny? Przecież on jest bardzo ważny i ja muszę to wszystko zrobić.
Więc w tym miejscu, jeśli jest takie zadanie, które może zrobić inna osoba, jeśli możesz coś oddelegować, to to zrób. Pranie może zrobić i rozwiesić twój mąż. Prezent na urodziny dla mamy w tym roku może zorganizować twoja siostra albo twój brat. Jeśli możesz coś oddać, to zrób to. Krok numer siedem. Bądź dobra dla siebie. Jeśli zrobiłaś te wszystkie kroki, które do tej pory Ci tutaj przedstawiłam, to pewnie już przy tworzeniu listy zauważyłaś, że tych zadań jest dużo. Ale zauważyłaś też, że musi minąć pewien czas, zanim te wszystkie zadania wykonasz, więc musi minąć też pewien czas, zanim pozbędziesz się tego uczucia przytłoczenia i przeciążenia. I dlatego właśnie w tym momencie jest bardzo ważne, abyś uważała na to, jak sama ze sobą rozmawiasz. Bo jeśli właśnie w tym czasie będziesz ciągle mówić, mam tego wszystkiego już dość, jest mi za dużo, ja nie dam rady, jestem przytłoczona, obciążona, jest mi ciągle źle, to to, ta rozmowa będzie dodatkowo napędzać to uczucie przytłoczenia, przeciążenia, złości, gniewu. Dlatego w tym czasie uważaj na to, jak ze sobą rozmawiasz, bądź dla siebie dobra. Powiedz sobie spokojnie, krok po kroku. Potrzebuję czasu, jestem świadoma, że potrzebuję czasu, zanim to wszystko zrobię, więc spokojnie. I ostatni, ósmy krok, relaks i czas na równowagę. To jest właściwie krok, który powinnaś sobie zapamiętać, wziąć głęboko do serca i wykonywać codziennie, niezależnie od sytuacji. Znaleźć czas codziennie, chwilę na relaks. Czas, by wrócić znowu do równowagi, by opaść z tych wszystkich emocji. To jest szczególnie ważny punkt na co dzień, a jeszcze szczególnie ważny w tych sytuacjach stresowych, obciążających. I ja wiem, że szczególnie właśnie w tych sytuacjach stresujących, obciążających zapominamy o tym punkcie, bo próbujemy wydusić z każdej możliwej sekundy wszystko, co możliwe. Ale to właśnie w ten sposób tracisz na swojej efektywności, produktywności, na swojej koncentracji. I ja tutaj nie namawiam Cię do tego, abyś wzięła od razu sobie cały dzień urlopu, czy tydzień, dwa. Nie. Ale zwróć uwagę na to, aby wyciszyć się wieczorem. Zwróć uwagę na to, aby zrobić tą jedną pauzę czy dwie podczas swojej pracy. Zrobić coś dla siebie. Może na zakończenie dnia jakiś spacer albo rozmowa z koleżanką, poczytanie książki. Coś, co pomoże Ci opaść z emocji i nazbierać sił na kolejny dzień. To uczucie przytłoczenia i przeciążenia tak naprawdę dopada każdą z nas w jakimś momencie, w jakimś aspekcie naszego życia.
I najczęściej jest to spowodowane tym, że straciłyśmy jasność co do naszych zadań. Ale z dobrym planem, z pozytywnym nastawieniem i z czasem na relaks i powrót do równowagi na pewno sobie z tym poradzisz. Jeśli podobało Ci się to wideo i ten przedstawiony tutaj proces pomógł Ci może na nowo podejść do przytłaczających i obciążających sytuacji, to zostaw kciuk do góry. A jeśli interesuje Cię poruszana tematyka na tym kanale, to zasubskrybuj ten kanał i potwierdź dzwoneczkiem. Dzięki temu zostaniesz poinformowana o każdej nowej dodanej treści. Do zobaczenia w następną niedzielę. Do usłyszenia. Dominika Gostek.